Siedzieliśmy przy stole salonowym, ponieważ w kuchni koty musiały zjeść kolację. Nadmiar nóg plączących się po podłodze sprawiał, że miały za mało miejsca i trzeba było przenieść się do salonu. Zdaniem Alicji nie należało zmieniać przyzwyczajeń wytresowanych zwierzątek. Ponadto przejście do salonu okazało się korzystne, stała tam bowiem otwarta i nienapoczęta butelka wina, o której udało nam się wcześniej zapomnieć. Alicja wyjęła z szafki kieliszki, usiadła na kanapie i twardo powtórzyła swoje pytanie. Odpowiedzi nie uzyskała. No, ponagliła nas zgoła złowieszczo. Sprecyzuj, które wszystko, zaproponował Paweł po kolejnej długiej chwili milczenia. Mnie osobiście dziwne wydaje się tylko jedno. Jakie jedno? No wiesz, no, od dzieciństwa wiem, że masz świetny słuch. No to co? Mam. I co z tego? Gdyby komuś głuchemu rezerwuar tak ryczał, nie dziwiłbym się, ale osoba ze słuchem... Ja nie mam słuchu i też tego nie wytrzymuję, zauważyłam sucho. Nie zmieniajcie tematu. Nie podoba mi się ta cała sytuacja i mogę sobie być roztargniona, ale to nie oznacza, że straciłam pamięć i nic nie myślę. Wszyscy wiecie... Nie wszyscy, zaprzeczyłam cichutko. Paweł ma braki. A co? Zainteresował się Paweł i zaczął nalewać wino. Zamknij się. Zaraz mu wyliczę. Po pierwsze, po dwudziestu latach przyjeżdża do mnie znienacka bełkot i nachalnie szuka po całym domu czerwonej lampy. Już samo to uporczywe przekręcanie świadczyło o stosunku Alicji do człowieka. Musiała kogoś bardzo nie lubić, żeby tak twardo wyrzucać jego nazwisko z pamięci. W tym miejscu też mam jakieś braki, mruknęła Beata. Czerwoną lampę rozumiem, ale nic nie wiem o bełkotaniu. Cicho bądź, bełkot. Blekot, skarciłam ją. Przestań mylić w ważnych chwilach. W nieważnych mogę, w nieważnych bez różnicy. Dobrze, bełkot, blekot niech będzie. Przywozi mi tu i podrzuca jakąś idiotyczną prasę. Rzekomo ukradzioną Jasiowi. Dlaczego rzekomo? Ani cię nie wierzę. Przestaniecie mi przerywać czy nie. Podrzuca czasopismo z porostem islandzkim i klejnotami jakiejś Konstancji. Klemencji. Wszystko jedno. Bardziej mi do niego pasują klejnoty niż porosty. Wygląda na to, że lata mi po domu i pod pozorem lampy szuka klejnotów tej jakiej tam Klemencji. Zwariował? Zdziwił się Paweł. Cicho bądź. Po drugie, one obie, Joanna z Marzeną, upierają się nagle robić mi porządek w książkach i znajdują platynowe szachy. Paweł zachłysnął się winem i prychnął na stół. Co takiego? Cicho bądź. Platynowe szachy. Ona, Alicja kieliszkiem wskazała Beatę, która już serwetkami śniadaniowymi gorliwie usuwała ślady prychnięcia. Mówi, że to platynowe i możliwe, że ma rację. Po trzecie, wychodek sam z siebie nie ryczał nigdy, a teraz nagle ryczy w nocy, chociaż żadna z nas go nie używała. Po czwarte, ktoś wypił pół butelki koniaku. Jedną trzecią, poprawiłam. Więcej, prawie pół, też w nocy. Po piąte, ktoś wyłączył zamrażalnik w piwnicy i żadna siła we mnie nie wmówi, że on wylazł ze ściany sam. Czekaj, przerwałam jej stanowczo. W złej kolejności wyliczasz. Zamrażalnik musiał być pierwszy, bo w pięć minut by się nie zaśmiardło. Musiał się rozmrozić, to co najmniej doba. Musiał zacząć śmierdzieć w środku, to druga doba. Musiało się zacząć wydzielać, a te drzwiczki są szczelne, więc cztery doby stanowią absolutne minimum. Ja tu jestem trzeci dzień, więc lepiej się zastanów, co się działo przede mną, bo całą resztę widziałam. Nonsens! Pierwszy był Blekot, wcale go nie widziałaś. Drugie było czasopismo Jasia. Wcale nie. Na czasopiśmie usiadłam zaraz po przyjeździe. Przedtem w ogóle nie wiedziałaś, że je masz. Ale miałam, skoro Blekot je przyniósł, więc drugie. No to zamrażalnik trzeci. Nic podobnego. Trzeci był wychodek. Przecież ci go Blekot nie zepsuł. Sama mówisz, że ryczało już wcześniej w zimie. Wychodek był pierwszy. Bzdura! Z własnej inicjatywy w zimie nie ryczał. Dopiero teraz. Jeśli mamy liczyć samotne ryki, to i tak zamrażalnik wychodzi na prowadzenie. Zaraz po Blekocie i Jasiu. Ale objawił się na końcu. Pokłóciłyśmy się o kolejność wydarzeń do tego stopnia, że Alicja poszła szukać instrukcji obsługi zamrażalnika, gdzie powinno być napisane, jak długo machina się rozmraża. Instrukcja pochodziła sprzed trzydziestu ośmiu lat i niegdyś leżała w biurku Torkilda. Obecne miejsce jej pobytu natomiast nie było znane. Instrukcji rzecz jasna nie znalazła. Trafiła za to na tajemniczą torbę foliową zawierającą w sobie jeden drewniany sabot, starannie i grubo opakowany ceramiczny lichtarz, skamieniałą ze starości suchą kiełbasę i dość wiekową butelkę burgunda. To ostatnie znalezisko bardzo się przydało, bo w trakcie prowadzonych przez Alicję poszukiwań zdążyliśmy wykończyć wino wcześniej otwarte. Coś takiego, powiedziała uradowana. Sama robiłam ten lichtarz i potem gdzieś mi zginął, a całkiem dobrze wyszedł. Popatrzcie, widać na nim tulipany. Jak wszystkie produkcje ceramiczne Alicji, lichtarz był oryginalny i pełen wdzięku. Wetknęłam do niego zieloną świecę i zapaliłam, żeby uczcić wyrób. Paweł przez ten czas z zapałem otworzył burgunda. Ale instrukcji obsługi nie masz. Nie mam, bo tu każdy sprząta i coś mi gdzieś przekłada. Nie, zaraz, przerwała z determinacją Beata. Jeśli chcesz naprawdę to wszystko omówić, kolejność wydarzeń trzeba ustalić porządnie. Możesz mnie zaraz wyrzucić z domu, ale powiem. Joanna ma rację.
Wcale nie ma racji, bo w żadnym wypadku zamrażalnik nie mógł być pierwszy. Nie był pierwszy, ale wszyscy wiemy, że prąd może wysiąść na parę godzin, a w zamkniętej lodówce jeszcze się nic nie dzieje. Tym bardziej w zapchanym zamrażalniku. Ile tam miałaś? dwanaście stopni? Więcej, co najmniej osiemnaście, a możliwe, że trzydzieści. Odpada, przerwał stanowczo Paweł. Trzydzieści to statek chłodnia, nie takie domowe. Osiemnaście najwyżej. Właśnie dlatego chciałam znaleźć instrukcję obsługi. I bez instrukcji wiadomo, że więcej niż osiemnaście niemożliwe. Osiemnaście też wystarczy, zaopiniowała Beata. Wyobraźcie to sobie i wytężcie pamięć. Jestem pewna, że każdy z nas miał jakieś kłopoty na tym tle. Wytężyliśmy pamięć i wyszło nam, że zamrażalnik Alicji musiał zostać wyłączony co najmniej dwa tygodnie temu. Alicja przypomniała sobie, że w zaginionej instrukcji było coś o wyciekaniu wody dołem, rzecz jasna przy rozmrażaniu i myciu. Możliwe zatem, iż woń zaczęła wydostawać się na zewnątrz razem z wyciekającą zawartością. Rozchodziła się powoli, bo nie było upałów. Ale na pierwszym miejscu nie stoi, uparła się Alicja. Blekot był wcześniej i razem z nim ten szmatławiec Jasia. Mogę się zgodzić, że samoczynne ryki w wychodku są późniejsze, chociaż zepsuło się dawno. Paweł zażądał uściślenia. Niech ja to sobie ułożę. Ile razy ryczało samo z siebie bez ludzkiej pomocy? Ja słyszałam raz, odparłam stanowczo. I ja też raz, potwierdziła Alicja. W tym samym czasie. I w nocy to było. W nocy. I tej samej nocy ktoś wytrąbił brandy? Nie. Poprzedniej. Beaty jeszcze nie było, a Marzena w ogóle nie wchodziła do domu. Od razu usiadła na tarasie. I wtedy znalazłyście platynowe szachy? Zaraz potem, dwie godziny później. Nie na tarasie, tylko w domu. Znaczy tak. Pierwszej nocy po przyjeździe Joanny znikła brandy. W dzień znalazłyście szachy i przyjechała Beata. Drugiej nocy wychodek ryczał. Nic mi się nie zgadza. Kto w ogóle wie o tych szachach? Osoby tu obecne i Marzena. Na pewno nikomu nie powiedziała. I myślicie, że wcześniej nikt o nich nie wiedział? Wnioskując z ilości i mocy pajęczyn, wyjaśniłam zgryźliwie. Nie tknęło ich ludzkie oko ani ludzka ręka od chwili, kiedy je tam mamusia ustawiła. Paweł zastanawiał się przez chwilę. Alicja, ty podejrzewasz, że ktoś ci się zakrada do domu po nocach i grzebie, tak? Od kiedy tak podejrzewasz? Wcale nie powiedziałam, że coś takiego podejrzewam, zaprotestowała natychmiast Alicja. Chciałabym tylko wiedzieć, po jaką cholerę przyjechał tu bełkot, do czego miał służyć brukowiec Jasia, kto wypił koniak, kto spuszczał wodę w wychodku i kto mi wyłączył zamrażalnik. Dwa tygodnie temu nikogo nie było. Ejże, przerwałam jej.
A jak przyjechałam, mówiłaś, że jest spokój dopiero od paru dni. To kto był przedtem? To zależy w jakim sensie. W jakimkolwiek. Ktoś mógł nocować albo przychodzić z wizytą, robić zamieszanie, zawracać ci głowę. Kto? Alicja zawahała się. Różne osoby. Nie pamiętam kolejności. Musiałabym zajrzeć do kalendarza. To zajrzyj. Skoro chcesz wyjaśnić sprawę, wysil się nieco. Alicji najwyraźniej w świecie okropnie nie chciało się wysilać. Wyczerpały ją zapewne poszukiwania instrukcji obsługi i miała nadzieję dokonać odkryć na drodze dedukcji za pomocą samego gadania przy stole. Nagle zalęgło się we mnie straszne podejrzenie, że może przyjmowała psychopatę, do czego nie chce się przyznać. Alicja, kto tu był? Spytałam z wielkim naciskiem. Edith. Przychodziła codziennie i radziła się mnie, co ma wziąć ze sobą, bo jedzie do Australii. Jakieś kiecki przynosiła, pokazywała i pytała, czy brać. Mnie pytała, już nie miała kogo. Na szczęście pojechała wreszcie. Przeszło tydzień temu. Małga była przez trzy dni, przyjechała po swoje obrazy, zabrała je. Gdzie były? Leżały na Pawlaczu. Znalazła je od razu. Od pierwszego kopa wiedziałam, że tam są. I trzy dni jej to zajęło? Zmusiłam ją, żeby wszystko powkładała z powrotem. Że Małga nie pchała się do atelier, to pewne. A pewnie, że pewne, bo cały czas jej zajęły histerię na tle opakowania. Latała i szukała sztywnych kartonów, one były oprawione. Bez problemu weszły jej do samochodu i nie wiem po co urządzała te rozpacze. Małga była jedyną siostrzenicą Alicji, najbliższą jej z całej rodziny, ale charakterami zgadzały się nie najlepiej. Wspólny pobyt w jednym domu przez trzy dni zaczynał się uściskami i okrzykami radości, kończył zaś wzajemnym wypominaniem wszystkich wad i gwałtownym pragnieniem rozstania. Alicja ambicji pedagogicznych nie żywiła najmniejszych i wcale nie miała ochoty siostrzenicy wychowywać, ale z upływem czasu coraz silniej żądała od niej umiarkowania i rozsądku. Troskę, może i rzeczywiście nieco przesadną, o męża, dzieci, dom, pracę i rozmaite inne problemy, uważając za wybuchy wariactwa. Małga, sama bałaganiara życiowa, za to w urządzeniu domu absolutna pedantka, namiętnie tępiła pudła i makulaturę Alicji, bezskutecznie usiłując nakłonić ją do zrobienia porządku. Rozpaczę w kwestii pakowania obrazów mogłam doskonale zrozumieć, bo były to jej własne, wczesne dzieła. A malowała, trzeba przyznać, znakomicie i trudno było się dziwić, że chce swoją twórczość uchronić przed zniszczeniem. Zarazem oczyma duszy ujrzałam, jak rwie włosy z głowy, doprowadzając Alicję do szału i ucieszyłam się, że mnie przy tym nie było. No dobrze, weszły jej, wyjechała. Kto był jeszcze? Alicja się zawahała. Marianek wpadł na trochę, wyznała z oporem. Zaraz się będziesz czepiać. Zgrzytnęłam lekko zębami. Będę owszem, co to znaczy wpadł. Mieszkał jak długo?
A właśnie wcale nie mieszkał, zatrzymał się u siostry. Nie wierzę. Oszalałaś. To co uważasz, że na dworcu nocował? Bo u mnie nie. Ciepło było, spał w ogrodzie albo się zakradł do atelier. Wariatka. Mieszkał u siostry, bo oni wyjechali. Na trzy dni, może cztery, nie pamiętam. A, rozumiem. Pilnował im domu, żeby się nie zakradli telefoniarze, ale żywił się u ciebie. Alicji udało się nie udzielić odpowiedzi, ponieważ wtrąciła się Beata. Jacy telefoniarze? O, przepraszam, nie chciałam wam przerywać. Nie szkodzi, uspokoiła ją żywo Alicja. Tacy różni, młodzież głównie, włamują się do pustych domów, w których właściciele wyjechali na urlop, niczego nie kradną, tylko korzystają z telefonu. Dzwonią do Kalifornii, do Australii, gdzie popadnie, do rodziny i przyjaciół, a potem ludzie wracają z urlopów i dostają rachunek na osiemdziesiąt tysięcy koron albo i więcej. Apele są w prasie, żeby wyjeżdżając ukrywać gdzieś telefon. Wstyd przyznać, ale zdaje się, że wymyślili to nasi. A Boże, co za naród! Wracajmy do Marianka, zażądałam kąśliwie. Posiłki konsumował u ciebie, tego jestem pewna. Czy wykonywał także jakieś prace zlecone? Paweł zachichotał, bo znał Marianka. Beata nic już nie mówiąc patrzyła pytająco. Alicja spróbowała opanować wściekłość na mnie. Odczep się. Obsesjonistka. Owszem, wykonywał. Targał ze sklepu ciężkie zakupy. We własnym interesie, w to chętnie wierzę. I uciął jedną suchą gałąź. I tu Alicja nie wytrzymała. Też zachichotała. Pogląd na Marianka w gruncie rzeczy miałyśmy jednakowy, tyle że ja wypowiadałam się ostrzej, a ona protestowała tylko dla zasady. No i Marianek grymaśny nie był. Żarł wszystko, co znajdowało się w zasięgu ręki bez wyboru. Możliwe, że zeżarłby nawet tę nogę baranią w jej obecnym stanie. Alicji się to bardzo podobało, zapewne dlatego, że nigdy w życiu nie była zmuszona do gotowania obiadów i codziennego karmienia ukochanych najbliższych. Ponadto jako robotnik na pracach zleconych był bardzo miły. Czas spędzał z wielkim zapałem na pogawędkach przy kawie. Nazywało się to, że pracuje. Kiedyś przez cały dzień, od rana do wieczora, malował olejną farbą deskę o powierzchni trzy czwarte metra kwadratowego, czyniąc to rzeczywiście nad wyraz porządnie i dokładnie. Alicja wysoko oceniła precyzję, nie zważając na tempo, co było dla mnie niezbitym dowodem, że najzwyczajniej w świecie chciała go zaopatrywać w jakieś pieniądze i musiała mieć pretekst. Głupio było trochę dawać mu za nic, płaciła zatem za pożal się Boże robotę. Idiotyzmy, jakie się przy tych okazjach Mariankowi przytrafiały, przerastały wszystko. Biedny chłopiec do myślenia był zdolny tylko w jednym kierunku, mianowicie jak osiągnąć jakąś korzyść dla siebie.
Jeśli zatem przy powierzonym mu zajęciu należało pomyśleć, pewne było jak w banku, że zrobi głupotę. Zaciekawiłam się gwałtownie, jaki też numer wywinął tym razem. Którą gałąź? Alicja doceniała uciechy, nawet szkodliwe. Miał uciąć tę nad stołem, ja w każdym razie ją miałam na myśli. Sterczy nadal, widziałam na własne oczy. To też właśnie. Uciął patyk, który sterczał nad tamtym żelaznym stołem w ogrodzie. Z tym, że patyk nie należał do żadnego drzewa, sama go tam położyłam, był długi i miał służyć jako podpórka dla gałęzi z jabłkami. Z dwóch stron wystaje i gałęzie na nim leżą. Utrzymuje się w równowadze. To znaczy utrzymywał. Marianek uciął z jednej strony, strasznie się namęczył, bo mu latało, nie było przymocowane, a wtedy druga strona oczywiście zleciała. Okropnie się zdziwił. Marianek przebija wszystkie możliwości mojej wyobraźni, powiedziałam, kręcąc głową w podziwie. Co jeszcze robił? Nie ucinał chyba tego patyka przez cztery dni. Nie, zwierzał się. Ma kłopoty. Ale zaraz! Miałam ci przypomnieć, żeby uciąć to suche nad tarasem, jak się pojawi jakiś silny facet. Pawłowi, mam wrażenie, nic nie brakuje. Paweł! Paweł zareagował, jakby mu ktoś chlusnął wiadrem wody na głowę. Szarpnął się jakoś, zamrugał oczami. Tak, słucham cię. Nie słuchali. Ani on, ani Beata nie słyszeli jednego słowa z naszej rozmowy. Diabli wiedzą, czy coś do siebie mówili, ale między nimi iskrzyło. I wcale nie siedzieli tuż obok, tylko naprzeciwko. Paweł na kanapie, a Beata w fotelu. Pochylali się ku sobie nad stołem. Wyprostowali się teraz gwałtownie. Rzuciłam okiem na Alicję. Nie spojrzała na mnie, prezentowała roztargnienie konkursowe. Paweł, nie teraz, bo już się robi ciemno, ale jutro. Nie uciąłbyś tej suchej gałęzi, która lada chwila zleci komuś na głowę tam na tarasie? Nie ma sprawy, bardzo chętnie. Piłę masz? Mam, nawet kilka. I jutro znajdę. No to bez problemu. Zaraz na czym stoimy w tych gościach Alicji? Jako ostatni był to Marianek. I co? I właśnie masz uciąć gałąź, którą ucinał Marianek. Wyjaśniłam kąśliwie. Co do gości z Mariankiem jeszcze nie koniec. Z czym się zwierzał i jakie ma kłopoty? Alicja pomacała po stole w poszukiwaniu papierosów. Paczka była pusta, ale odkryła pod talerzem jeszcze jedną połówkę. Od lat trwała w manii przełamywania papierosów bez filtra na pół. Jakieś dziwne i nie wszystko zrozumiałam. Znalazł sobie przyjaciela albo może wspólnika, nie wiem do czego, i ten wspólnik ma wymagania, których Marianek nie może zaspokoić. Starszy od niego to pamiętam. Mazał mi się tu w kamizelkę, że mogłabym chyba pomóc albo co, ale tego już starałam się nie słuchać. Pieniądze. A właśnie nie. Wcale mu nie chodziło o pieniądze i nawet nie umizgał się o pożyczkę.
Czegoś ten wspólnik od niego żąda. Marianek coś zgubił i teraz ma odnaleźć, czy coś w tym guście. Wyszło mi, że zgubił u mnie w domu, więc sama rozumiesz, że tym bardziej starałam się nie słuchać. Osobiście zgubiłam u ciebie w domu popielniczkę na przessawce. Trzeba było pilnować. A Marianek tak snuł się za mną i marudził, koniecznie chciał mi pomagać, z tym, że nie wiem w czym, ale chyba w porządkach. W jakich porządkach? Nie wiem. Wszyscy czepiają się moich porządków. Maniactwo jakieś. Istna paranoja. Dopytywał się o koty w worku, może mam jakieś i jak to wygląda, bo on też by chciał brać udział w licytacjach. Może potrzebny mu proszek do prania. Trzeba było dać mu trochę, zapas masz duży. Proszku do prania nie chciał. Proponowałam. Myślałam, że z wiekiem zmądrzeje, ale zdaje się, że przez ostatnie piętnaście lat do reszty mu się w głowie poprzewracało. Chyba rzeczywiście czegoś szukał, bo z natężeniem wpatrywał się w różne kąty. Nie posuwając się do czynów? Nie. Dlaczego? Jedno pudło z podłogi przestawił na fotel. A, to dlatego tu leżała taka chwiejna piramida, któryś kot na niej spał. Kotów bał się panicznie, bo go nie lubiły. Niczego nie znalazł i pojechał. A kto to był ten jakiś starszy wspólnik? Nie mam pojęcia. Też pewnie kretyn. Nawet nie wiem, tutejszy czy z Polski. No dobrze, Marianka mamy z głowy, chociaż zalicza się do grona podejrzanych. Wątpliwości wprowadza jego szalona pracowitość. Wątpię, czy zdobyłby się na to, żeby się przedrzeć do piwnicy i wyłączyć zamrażalnik, ale wykluczyć tego nie można. Co dalej? Jakie co dalej? Z gośćmi co dalej? Kto jeszcze był? Nie psychopata przypadkiem? Oszalałaś. Psychopaty bym nie wpuściła. Poza tym, o ile wiem, on znów siedzi, to znaczy leczą go w zakładzie zamkniętym, bo podobno zamieszkał w cudzym domu podczas nieobecności właścicieli i zdewastował im mieszkanie. Tak mi się o uszy obiło, jak mnie policja o niego pytała. Dawno? Nie, ze trzy miesiące temu. Na narty wyjechali. Na krótko, ale zdążył przez ten czas zalać wodą połowę pomieszczeń, zepsuć wszystko w kuchni i porąbać meble ogrodowe, żeby palić ogień w kominku. Ale ten kominek był sztuczny, na prąd, więc istny cud, że nie spalił im całego domu. Pokiwałam głową z politowaniem. A ty go chciałaś hodować u siebie. Wcale nie chciałam, sam się zagnieździł. W każdym razie przy moim zamrażalniku jako sprawca odpada. Westchnęłam ciężko, podniosłam się i poszłam do kuchni po papierosy dla niej i dla siebie. Koty już zjadły kolację i porozkładały się w różnych punktach mieszkania. Jeden wlazł na narożną szafkę i patrzył na nas z góry ze wzgardliwym wyrazem twarzy. Beata i Paweł z wyraźnym wysiłkiem oderwali się od siebie, gorliwie starając się symulować zainteresowanie sytuacją i kłopotami Alicji, włączyli się w rozważania. Znaczy, podsumował Paweł, ja pamiętam, ostatnio pętały się tu trzy osoby. Edith, Małga i Marianek. Osobiście wykluczyłbym tę całą Edith, ona nie z tych, co łażą po piwnicach. Małga mogła, skoro szukała opakowań. Zdaje się, że w atelier leżą jeszcze takie sztywne kartony Torkilda. Ale nie rzucają się w oczy, bo stoją przy ścianie, przyciśnięte komodą, przypomniałam.
To nie wiem. Skoro jednak Alicja twierdzi, że ktoś się zakrada i grzebie, rozważania nam okulały, Alicja zaś nagle zamilkła. W zadumie wpatrywała się w kota na kominku, nie odpowiadając na pytania aż do chwili, kiedy zrobiłam następną kawę i podetknęłam jej filiżankę. Wówczas jakby się przecknęła. No nie wiem, rzekła. Marianek ględził mi o kotach w worku, a tam, na dole, stoi w kącie wypchany koci worek. I chyba trudno się do niego dostać, ale go widać. No, nie cały, kawałek. I myślisz, że Marianek lazł do niego? Możliwe, z tym, że tam już nie ma pierwotnej zawartości. Tylko co? Alicja zawahała się. Wypiła trochę kawy i stłumiła lekkie zakłopotanie. To stary worek. Wepchnęłam do niego rajstopy i pończochy. Te, które dawno temu oddawało się do repasacji. Myślałam, że przy jakiejś okazji zabiorę to ze sobą do Warszawy, albo może ty zabierzesz. O Jezu, powiedziałam cichutko. Ale zaraz potem okazało się, że już oczek nie łapią. I już nic tam więcej nie ma? Spytał Paweł. Nic, o ile pamiętam. No to chyba taką rzecz mogłabyś wyrzucić. Alicja prawie się obraziła. Po pierwsze, to ciężkie i jak ja mam to wydostać? Przygniecione jest workami z gliną i dużym kołem garncarskim. A po drugie, gdzie wyrzucić? Śmieciarze tego nie wezmą, za duże, do pojemnika nie wchodzi. Po kawałku zaproponowałam żywo, pełna obaw, że do domu odjadę z worem podartych rajstop i też nie będę wiedziała, gdzie je wyrzucić. Po trochu w foliowych torbach. W końcu to mięso spod furtki też upłynniłam tylko częściowo. Dwie torby wzięłam, a reszta została i śmierdzi. Pawła wstąpiła nagle energia. Zerwał się z kanapy. Czekajcie, przypomniałaś mi. Trzeba to załatwić, jest ciemno, też zabiorę parę sztuk. Gdzie wyrzuciłaś tamte? Do śmietnika przy parkingu, za wychodkiem miejskim. To ja pojadę do Bruksena i może za netto wezmę więcej. Weź pudło z nogą baranią, ja mu nie dałam rady. A w ogóle lepiej wyrzucać w dwie osoby. Jedna podnosi pokrywa, druga wrzuca, siup i już. Mnie było trudno, jedną ręką pokrywę, drugą torby, to ciężkie. Pojedziemy razem, zaproponowała natychmiast Beata i wystrzeliła z fotela. Pomyślałam, że wonie na tej randce będą mieli niezmiernie romantyczne. Tylko niech was nikt nie złapie, zaniepokoiła się Alicja. Co ma kto łapać? Znikli nam z oczu. Podeszłam do kominka, pogłaskałam kota, który przyjął to łaskawie, po czym wróciłam do Alicji. Czekaj, załóżmy, że Marianek narwał się na wór z pończochami. Potknął się o przewód, wyrwał go z kontaktu, wyłączył zamrażalnik, do wora się nie dostał i potem co? Przyszedł ponownie wczoraj i spuszczał wodę w wychodku? Do Marianka to podobne, ale niemożliwe, żeby przyszedł i niczego nie zjadł. Nie zauważyłaś dziś rano braków w pożywieniu? Alicja wzruszyła ramionami i zdecydowała się sprzątnąć z salonowego stołu. Przeniosłyśmy się na stół kuchenny.
Zastanawiałyśmy się nad sytuacją, każda we własnym zakresie i nic nam z tego nie chciało się ulęgnąć. Zakładając, że naprawdę ktoś czegoś szuka, powiedziałam z namysłem, robiąc sobie wreszcie herbatę, bo kawa już mi się znudziła. Blekot mi taką myśl nasuwa. To właściwie czego mógłby szukać? Alicja siedziała nad kolejną kawą. Nie mam pojęcia. Niczego takiego nie mam. Teraz ja wzruszyłam ramionami z irytacją i politowaniem. Po Alicji można się było spodziewać wszystkiego, skoro kiedyś zginęło jej dwa tysiące dolarów w gotówce i odnalazła je przypadkiem cztery lata później w stosie makulatury. A szachy? Wytknęłam z wyrzutem. O szachach nikt nie może wiedzieć. Ja bym też nie wiedziała, gdyby nie wasz głupi upór. Ty nie, ale ktoś inny mógł. Kiedyś były używane, sama mówiłaś. Jakiś stary list, ktoś coś wyznał na łożu śmierci. Mam skojarzenia. Zaginione klejnoty, blekot, może i te szachy zaginione. On coś wie i szuka. Przez Marianka? Przecież nie upieramy się przy Marianku. Zakradać się mógłby ktokolwiek. Drzwi do atelier rzadko bywają zamykane. Alicja łypnęła na mnie złym wzrokiem i wzruszyła ramionami. W każdym razie z pewnością nie zamknę ich teraz. Zdecydowałyśmy się w końcu iść spać, nie czekając na powrót Pawła z Beatą. Żadna z nas nie miała złudzeń, że ten powrót nastąpi tak od razu i oczekiwanie na nich wydało nam się nawet dość nietaktowne. Wtykać wścibski nos i włazić z butami w uczucia może i naganne, ale w końcu intymne. Dorośli są, powiedziała Alicja stanowczo, ruszając do swojego pokoju. I powinni wiedzieć, co robią. Inna sprawa, że Ewa ci oczy wydrapie, a jak ten Julian Beaty, to nie wiem. Od razu postanowiłam, że kontaktu z Ewą Pawła będę jakiś czas starannie unikać. Juliana na szczęście osobiście nie znałam.